Dzień dobry lub też dobry wieczór Państwu, w zależności od tego, kiedy się widzimy. W polskiej historiografii Jan Zumbach albo Zumbach cieszy się całkiem dużą sławą jako wybitny pilot myśliwski z czasów drugiej wojny światowej. Generalnie wspomnienia Jana Zumbacha były kilka razy wydawane w Polsce i wśród polskich miłośników lotnictwa cieszą się wielką popularnością. Problem z nimi jest jednak taki, że nie zawsze wszystko to, co napisał polski as, ma pokrycie w znanych historykom materiałach. Natomiast w przypadku Biafry jest pod tym względem znacznie lepiej i żeby nie było, tak jak lubię dobre opowieści lotnicze, a takie opowieści zostawił po sobie Zumbach, tak nigdy nie byłem zwolennikiem propagowania procederu znanego jako najemnictwo. Powszechną wiedzą pozostaje, oprócz udziału Zumbacha w działaniach wojennych prowadzonych podczas drugiej wojny światowej, także jego rola w działaniach prowadzonych na terenie Kongo Belgijskiego podczas secesji Katangi, jak również podczas walk toczących się w Nigerii, gdzie w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku wybuchła wojna domowa w Biafrze. Władze Biafry poszukiwały samolotów bojowych zdolnych do prowadzenia operacji przeciwko rządowi nigeryjskiemu, który równolegle sprowadzał z bloku wschodniego samoloty myśliwskie i nie tylko, z napędem odrzutowym. Na pierwszym miejscu w nigeryjskich siłach powietrznych trzeba wymienić samoloty myśliwskie mig siedemnaście. Wkrótce dołączyły do nich także samoloty szkolno-treningowe Aero L dwadzieścia dziewięć Albatros, a także bombowce z napędem odrzutowym Iliuszyn Ił dwadzieścia osiem. Oczywiście we wspomnieniach Zumbacha pojawiają się także śmigłowce, jednakże doniesienia na temat zniszczenia podobnych statków powietrznych przez biafrańskie B dwadzieścia sześć nie zostały całkowicie potwierdzone w części opracowań historycznych, dlatego też nie będę dzisiaj o nich szczegółowo mówił. Nie ulega jednak wątpliwości, że rząd federalny, czyli władze nigeryjskie, posiadały znacznie lepsze wyposażenie niż secesjoniści. Zdaniem większości zachodnich historyków po stronie rządu nigeryjskiego mieli latać piloci zatrudnieni przez rząd nigeryjski, którzy pochodzili z państw Układu Warszawskiego, ale brak na to jednoznacznego potwierdzenia. Nie doszło więc do żadnej bratobójczej walki pomiędzy Polakami walczącymi po stronie Biafry i Polakami walczącymi po stronie rządu nigeryjskiego. Bardzo szybko zainteresowanie posiadaniem własnego lotnictwa zaczęły przejawiać również siły secesjonistów, którzy wiedzieli, że bez samolotów mogą sobie nie poradzić. Niestety ich możliwości pozyskania nowoczesnego sprzętu wojskowego były bardzo ograniczone, dlatego też po drugiej stronie pojawiały się różne maszyny z napędem tłokowym. Duże znaczenie w działaniach secesjonistów odegrały chociażby lekkie samoloty Coin, które były doraźnie przystosowane do przenoszenia uzbrojenia przeciwpancernego. Wartość bojowa wielu tych samolotów dostarczonych do Biafry była iluzoryczna, a w pewnym momencie sytuacja na terenie Biafry stała się na tyle tragiczna, że państwa zachodnie, w tym Kanada, zaczęły wysyłać pomoc wojskową i humanitarną do Biafry. W lotach do Biafry uczestniczyli piloci linii lotniczych, którzy wykonywali te loty na ochotnika. Wśród nich był między innymi Kazimierz Schreier, ale dzisiaj nie o nim, bo dzisiaj będziemy rozmawiać o samolocie, który odegrał olbrzymią rolę w tym konflikcie, chociaż jego wiek, wyposażenie, a raczej jego brak i osiągi raczej nie predestynowały go do odegrania podobnej roli w tej brudnej, kolonialnej wojnie. Tak powiedziałem, jakby inne wojny nie były brudne. Wybaczcie, tak to wyszło. Jednym z podstawowych typów samolotów wykorzystywanych przez siły powietrzne Biafry były amerykańskie Douglasy B dwadzieścia sześć. Samoloty te były doskonale znane amerykańskim lotnikom podczas drugiej wojny światowej, w trakcie której samolot nosił oznaczenie A dwadzieścia sześć. Pierwszym samolotem przejętym przez lotnictwo Biafry tego typu była maszyna znajdująca się na terenie francuskiego składowiska wycofanych ze służby samolotów należących wcześniej do amerykańskiego lotnictwa wojskowego. Pierwsza maszyna, która została podobno wybrana osobiście przez Jana Zumbacha, był to samolot R B dwadzieścia sześć P z amerykańskim numerem seryjnym czterdzieści jeden trzydzieści dziewięć pięćset trzydzieści jeden i numerem konstrukcyjnym siedemdziesiąt dwa czterdzieści cztery. Zgodnie z tym, co napisał Jan Zumbach, samolot przez wiele lat po wojnie był wykorzystywany do kalibracji stacji radarowych we Francji. Na początku września tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku samolot ten, pozbawiony oczywiście zarówno wyposażenia rozpoznawczego, jak również uzbrojenia strzeleckiego, został sprzedany pewnemu zarejestrowanemu w Luksemburgu przedsiębiorstwu, które zgodnie z pierwotnymi założeniami zamierzało pozyskać go głównie z myślą o zamianie go na składowisko części zamiennych, ale później plany te uległy diametralnej zmianie. Samolot otrzymał wówczas nową cywilną rejestrację Foxtrot Foxtrot dziewięćdziesiąt osiem zero zero i stał się oficjalnie własnością amerykańskiego inżyniera lotniczego i sprzedawcy samolotów niejakiego Ernsta Koeniga, który rok później, dwudziestego drugiego września tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku, zwrócił się do władz amerykańskich o nadanie maszynie nowego numeru rejestracyjnego zgodnego z amerykańskimi wymogami. Ostatecznie samolot otrzymał oznaczenie N sto dwadzieścia siedem pięćdziesiąt sześć, które wymalowano na nim dwudziestego siódmego października tego samego roku. Jednocześnie firma zarejestrowana w Luksemburgu prowadziła rozmowy z rządem Biafry, który za jeden samolot miał zapłacić trzysta dwadzieścia tysięcy dolarów amerykańskich.
Zazwyczaj w kontekście dostawy samolotu z Luksemburga do Biafry mówi się o polskim asie, ale niektórzy historycy wskazują, że było nieco inaczej. Otóż przelot na trasie do Lizbony miał zostać wykonany przez belgijskiego pilota Van Rijsegema, który wystartował z Lizbony dwudziestego szóstego czerwca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku i dwudziestego dziewiątego czerwca tego samego roku dotarł do Port Harcourt. Inaczej wypadki te widział Jan Zumbach, który twierdził, że to właśnie on prowadził samolot na całej trasie wraz z francuskim drugim pilotem, opisywanym przez Zumbacha jako Jacques Lestrade. Zdaniem części zachodnich badaczy jest to bardziej prawdopodobna wersja, tym bardziej, że we wspomnieniach Zumbacha można natrafić na informację, że ten belgijski pilot, czy Francuz, z którym Zumbach leciał, wziął za przelot po całej trasie cztery tysiące dolarów. Podobno Lestrade był wściekły, gdy dowiedział się, że dwaj amerykańscy piloci, którzy dostarczyli do Biafry drugiego B dwadzieścia sześć, dostali za podobną wyprawę dwa razy tyle co on. Tak czy inaczej Lestrade został w Biafrze znacznie dłużej niż wynikałoby to ze wspomnień Zumbacha, a nawet miał wykonać kilka lotów bojowych przeciwko Nigeryjczykom, o czym wspomniał Tony Alaribe, jeden z członków biafrańskiego personelu latającego. Tymczasem samolot przejęty przez Koeniga został zarejestrowany w Gabonie. Jednocześnie amerykańskie władze lotnicze zaczęły wywierać nacisk na Koeniga, który dwudziestego kwietnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku otrzymał pismo dotyczące ujawnienia informacji na temat zakupu i stanu samolotów R B dwadzieścia sześć, które znajdowały się formalnie w jego posiadaniu. Zgodnie z odpowiedzią poprzedniego właściciela samolotów, maszyna była zarejestrowana w Gabonie i została usunięta z amerykańskiego rejestru statków powietrznych dopiero w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku. Jednocześnie maszyna, która nadal formalnie miała znajdować się w Gabonie, nie posiadała żadnego uzbrojenia i wyposażenia potrzebnego do prowadzenia operacji bojowych, przynajmniej oficjalnie. W tych warunkach w nosie samolotu, po tym jak ten dotarł do Port Harcourt, zostały wywiercone otwory, przez które wysunięto lufy karabinów maszynowych, które były obsługiwane przez strzelców pokładowych leżących na podłodze samolotu. Co ciekawe, od czasów wojny na samolocie pozostawały także elektryczne bezpieczniki umożliwiające zrzut bomb, no i było to bardzo ciepło przyjęte przez Biafrańczyków. Oczywiście samolot został też pomalowany przez biafrański personel techniczny na dosyć ciekawe kolory kamuflażowe.
Niestety, Biafrańczycy nie posiadali odpowiedniego uzbrojenia, które mogłoby zostać podwieszone pod te istniejące zaczepy, w związku z czym miejscowy zbrojmistrz był zmuszony do zbudowania improwizowanych bomb lotniczych, które zdaniem Zumbacha generowały dużo dymu i ognia, ale nie bardzo nadawały się do zwalczania twardszych celów naziemnych. dziesiątego lipca samolot opisywany przez niektórych jako B dwadzieścia sześć R wykonał pierwszy lot bojowy, podczas którego zaatakował nigeryjskie lotnisko w Makurdi. dwudziestego szóstego lipca samolot został wysłany do ataku na nigeryjską fregatę, która osłaniała inwazję wojsk federalnych na wyspę Bonny u południowego wybrzeża Biafry. Zdaniem większości badaczy atak nie przyniósł żadnego efektu, ale za to w ciągu kilku kolejnych ataków, które były przeprowadzone raz za razem, udało się spowodować uszkodzenia okrętu, który w kolejnych tygodniach został wycofany do remontu w jednej z nigeryjskich stoczni. dziewiątego sierpnia z kolei wojska biafrańskie rozpoczęły uderzenie w kierunku stolicy Nigerii Lagos, w której dużą rolę odegrał B dwadzieścia sześć R, ale już z innym pilotem. Natomiast w kolejnych tygodniach załoga samolotu uczestniczyła w działaniach bojowych prowadzonych przeciwko nigeryjskiemu lotnisko w Kano, na którym znajdowały się sprowadzone ze Związku Radzieckiego samoloty z napędem odrzutowym. W działaniach tych oprócz Zumbacha uczestniczyli także miejscowi piloci Godwin Ezeilo i Jimmy Yates. W skład personelu latającego wchodził jeszcze porucznik Oraeki, który latał jako nawigator, i kapral Peter Akachukwu oraz sierżant Antony Alaribe, który był strzelcem pokładowym i bombardierem w jednej osobie. W tym składzie B dwadzieścia sześć R był obsadzany do początku września, gdy Zumbach na krótko opuścił Biafrę. Wówczas pierwszym pilotem został Francuz posługujący się nazwiskiem lub pseudonimem Durang, przy czym większość badaczy wskazuje, że było to raczej pseudo. Pojawiają się zresztą sugestie, że była to osoba podstawiona przez francuską służbę wywiadowczą, która była bardzo zainteresowana szemranymi interesami prowadzonymi przez Zumbacha. Jednocześnie w drugim tygodniu sierpnia do Biafry został dostarczony drugi B dwadzieścia sześć, tym razem była to maszyna w odmianie R B dwadzieścia sześć P, która miała oszklony nos. Samolot ten został dostarczony przez dwóch amerykańskich lotników, którzy, jak już wspominałem, otrzymali za swoje usługi znacznie większą gratyfikację niż pierwsi piloci zaangażowani przez biafrańskie władze. Jednocześnie samolot został wyposażony Nieco inaczej niż pierwsza maszyna. Ponieważ kadłub samolotu nie nadawał się do przeprowadzenia podobnych przeróbek jak te zastosowane w pierwszym B dwadzieścia sześć należącym do Biafrańczyków, dlatego też zaczęto podejmować próby zainstalowania pod skrzydłami wyrzutni niekierowanych pocisków rakietowych. Podobno w dziobie maszyny miały zostać umieszczone karabiny maszynowe odpalane elektrycznie, ale nie zostało to nigdy do końca potwierdzone. W sierpniu stało się też jasne, że pierwszy dostarczony do Biafry samolot jest bardzo zużyty i za chwilę przestanie nadawać się do służby w powietrzu, więc wówczas drugi B dwadzieścia sześć zaczął latać częściej. No ale wówczas znowu okazało się, że brakuje części zamiennych. W końcu oddziały nigeryjskie zaczęły zagrażać bazom kontrolowanym przez rząd secesjonistów, dlatego też trzeba było ewakuować samoloty do Port Harcourt. B dwadzieścia sześć R uznano wówczas za maszynę nie nadającą się do lotu i pozostawiono ją w Enugu. Samolot był w złym stanie technicznym i pomimo kilku prób podjętych przez Biafrańczyków nie udało się go ewakuować z Enugu, gdzie czwartego października maszyna została przejęta przez wojska federalne. Jednocześnie w nocy z drugiego na trzeciego grudnia drugi B dwadzieścia sześć prowadzący działania bojowe uległ uszkodzeniu. Maszyna podczas nocnego nalotu na pozycję wojsk federalnych została najpierw ostrzelana i według niektórych miało to doprowadzić do uszkodzenia instalacji hydraulicznej, a to z kolei spowodowało, że piloci musieli lądować bez podwozia. Usterki, jakie odniósł wówczas samolot, były stosunkowo niewielkie i mogły być łatwo usunięte, ale Biafrańczycy nie mieli odpowiednio przeszkolonego personelu technicznego, no i co chyba jeszcze ważniejsze, nie mieli odpowiednich części zamiennych, co zaowocowało tym, że maszyna została porzucona. Samolot pozostał na lotnisku, które kilka miesięcy później zostało przejęte przez Nigeryjczyków. Władze federalne podejmowały próby przeprowadzenia remontu samolotu, ale wkrótce potem biafrańscy komandosi przeprowadzili udaną akcję bojową, która doprowadziła do poważnego uszkodzenia samolotu. Ostatecznie, już po zakończeniu wojny, obie maszyny zostały zezłomowane, gdyż Nigeryjczycy uznali, że nie nadają się, by przeprowadzić ich generalny remont, który był wymagany do tego, aby przywrócić oba samoloty do stanu lotnego. Ponadto nigeryjskie władze nie bardzo miały pomysłu, co zrobić z tymi dwoma samolotami. Zdjęć samolotów B dwadzieścia sześć z Biafry w Polsce nie opublikowano zbyt wiele i mowa tu głównie o okresie po upadku bloku wschodniego. Wynikało to z faktu, że konflikty postkolonialne bardzo rzadko znajdują szersze zainteresowanie wśród polskich miłośników historii i jej badaczy.
Początkowo było to spowodowane barierą językową, później w coraz większym stopniu wynikało z braku dostępu do źródeł, a obecnie można odnieść wrażenie, że tematyka ta nie jest odpowiednio finansowana przez krajowe instytucje naukowe, co powinno nieco martwić, natomiast generalnie w polskiej historiografii tematyka, nazwijmy to kolonialna, jest przedmiotem zainteresowania stosunkowo niewielu profesjonalnych badaczy, a szkoda, bo są to wszystko tematy bardzo ciekawe. Duże znaczenie dla rozwoju badań naukowych dotyczących udziału Polaków w konfliktach kolonialnych powinna mieć działalność Muzeum Dywizjonu trzysta trzy imienia podpułkownika pilota Jana Zumbacha, ale nie możemy zapominać, że jest to w pierwszym rzędzie instytucja komercyjna założona przez podmiot prywatny, a ten z racji swej natury nastawiony jest głównie na zysk, więc będzie prowadził i finansował badania nieco inaczej niż muzea będące własnością Skarbu Państwa, co nie znaczy, że będzie robił to gorzej, bo na przykład na polu popularyzacji i ratowania zabytków techniki właściciel Muzeum Dywizjonu trzysta trzy poczyna sobie wprost wzorcowo. Dziwi natomiast, dlaczego zainteresowania badaniami nad udziałem Polaków w różnych egzotycznych konfliktach nie przejawia w większym stopniu niż ma to miejsce obecnie Instytut Pamięci Narodowej. A dzisiaj z mojej strony to już wszystko. Mam nadzieję, że materiał wzbudził Państwa zainteresowanie. Zapraszam Państwa do wspierania kanału, co możecie zrobić na kilka różnych sposobów za pośrednictwem wirtualnej kawy, Patronite'a i YouTube'a. Jest to dla mnie bardzo istotne, bo pozwala mi na załatwienie różnych pilnych spraw. A czcigodni widzowie wspierający, niczym obsługa techniczna, pozwalają mi rozwijać skrzydła i zrywać się do kolejnego lotu. Ich listę widzicie właśnie na ekranie. Każdy z tych ludzi to taki mój bohater, chociaż nie noszą peleryny. Pozdrawiam serdecznie, a zwłaszcza patronów, widzów wspierających i kawoszy, a wszystkich zapraszam na następny materiał, który powinien pojawić się na kanale już niebawem. Trzymajcie się ciepło, cześć i czołem.